Cześć moi drodzy, witam was na kanale po dość długiej przerwie, no ale nie było mnie jakiś czas, oczywiście byłem na urlopie, wróciłem, nagrywamy dalej oczywiście ciąg dalszy gier na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Mam oczywiście przygotowane tutaj paczki dla was, jest tutaj sporo tych paczek, sami sobie zobaczcie, wszystkie są tutaj, oczywiście będą gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, jest nawet jedna paczka z U K, to za chwilkę wam pokażę. No mam nadzieję, że dzisiaj będzie mnie dobrze słychać, że będzie wszystko ok z dźwiękiem. Ostatnio tam pisaliście mi, że słaby dźwięk, ale to była po prostu wina tej takiej przejściówki. Coś tam się popsuła. Zamówiłem ją kiedyś z AliExpress chyba za pięć złotych, więc wymieniłem teraz na coś takiego. Mam nadzieję, że będzie, będzie ok. I też przepuściłem, prze, przeczyściłem sobie też właśnie to wejście U S B, więc mam nadzieję, że teraz będzie wszystko, wszystko grało tak jak trzeba. Więc nie przedłużając, wezmę, pokażę wam jakie, jakie gry udało mi się do, właśnie kupić na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a jest kilka dobrych tytułów. Jak sami wiecie, już oficjalnie sklep, sklep Xbox Marketplace na, na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt został zamknięty. No i teraz sobie będę dalej kontynuował zbieranie gier na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, mam nadzieję, że wy też. No i tutaj wam pokażę paczkę, pudełko takie właśnie z grą, po cukierkach. No, ale tutaj się kryje gra, tutaj, więc spróbuję sobie to w miarę szybko otworzyć. Więc tutaj będzie pierwsza gra na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Dobry tytuł, za chwilkę sobie zobaczycie. O, widzę, że bardzo dobrze zapakowane. Coś takiego. I tu, moi drodzy, odłożę sobie to pudło tutaj. I pierwsza gra, moi drodzy, to jest gra Armored Core Verdict, Verdict Day, proszę bardzo. Coś takiego trafia do kolekcji od From Software gra oczywiście. Yy, Wydało to Bandai, Bandai Namco, więc jak najbardziej dobry tytuł yy, i też w cenie. Yy, Tutaj oczywiście gra polega na tym, że chodzimy takimi, znaczy naparzamy się takimi dużymi mechami i toczymy wojnę między sobą. Chyba to o to w tym chodzi wszystkim, więc to jest to. I za grę dałem, dałem czterysta koron, więc to jest na polskie jakieś sto czterdzieści pięć złotych, więc mam nadzieję, że bardzo, bardzo dobry wyryw, bardzo do, dobra gra. Cieszy mnie to niezmiernie. Armor Core Verdict Day ląduje do kolekcji też. Gra wyszła na PlayStation trzy, więc jeżeli lubicie zbierać sobie gry na PlayStation trzy czy na, na Xboxa, dodajcie sobie ją do kolekcji, bo warto ją na pewno mieć w kolekcji. Więc to jest pierwsza gra, która ląduje dzisiaj w, w mojej kolekcji, więc to jest właśnie, tutaj jest płytka, tu jest jakaś broszurka i oczywiście manual, więc to jest to. Więc postaram się streszczać, bo dzisiaj będzie, będzie trochę dużo tych gier, gdzieś chyba około dwunastu, może trzynastu, więc, więc tutaj sobie odłożymy tę grę pierwszą. Armored Core, Verdict, Verdict Day, dobry tytuł. No i tu kolejna paczka oczywiście. No i tu jest y, też świetny tytuł. Ostatnio na kanale wam pokazywałem y, pierwszą część tej, tej gry. No i tutaj y, naprawdę mocna, mocna gra. Y, dość w cenie naprawdę. Więc też warto, warto dać, do, dorzucić ją do siebie do kolekcji. I tutaj tak, ok, tu są jakieś moje dane, oczywiście jakaś faktura. I tak, tu dostałem jakiś rabat od tego sprzedawcy, od tego Retro Spillkongen. dziesięć procent rabatu na następny zakup gry, więc jest bardzo fajnie. Tak to sobie wygląda. I tutaj już przejdziemy sobie do samej gry, moi drodzy, a gra jest naprawdę bardzo dobra. Też długo na nią polowałem. Kupiłem ją, powiedzmy, w rozsądnej cenie. Podałem za nią dokładnie, muszę sobie tutaj sprawdzić na moją ściągę sześćset, sześćset dziewięćdziesiąt pięć koron, dokładnie dwieście pięćdziesiąt złotych. A to jest gra First of the North Star Ken's Rage dwa, dwójeczka, proszę bardzo. I to jest wydanie angielskie, bardzo mnie to cieszy, bo jednak ciężko mi było znaleźć właśnie wydanie takie europejskie. Są oczywiście europejskie wydania, ale w różnych tam językach, jakichś portugalskich i tak dalej, więc to jest właśnie ta gra. No i tu widzę, że tak fajnie, fajnie jest właśnie zapakowana. Sobie sami zobaczę, to jeszcze taka naklejka z Retro Spillkongen, czyli Król Retro oczywiście. Zamówiłem pierwszy raz, pierwszy raz chyba od tego sprzedawcy tutaj w Norwegii. Ma swój sklep tutaj właśnie, więc otworzymy sobie, zobaczymy. O, fajna, gruba folia ochronna, więc fajnie. No i sprawdzimy sobie w środku. No i o to chodzi, moi drodzy, jest pięknie. Jest, jest oczywiście płytka, jest manual, więc bardzo mnie to cieszy. Też myślę, że gra jest całkiem dobra. Oczywiście też ceny są tej gry też bardzo wysokie, z tego co widziałem na eBayu.
Spo, sporo kosztują tam coś ponad siedemset złotych nawet, pięćset złotych, jak nie więcej. Więc myślę, że dwieście dwieście pięćdziesiąt złotych to, co ja zapłaciłem, to jest naprawdę niezła okazja, do, dobry, dobry strzał, więc bardzo mnie to cieszy. Płytkę jeszcze sobie zobaczę tutaj, moi drodzy, w bardzo dobrym stanie, więc cieszy mnie to ogromnie. Ostatnio, jak oglądaliście mój film zakupy, zakupy właśnie growe na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, to tam właśnie dodałem sobie też właśnie pierwszą część tej gry, więc teraz już mam komplet, więc bardzo mnie to cieszy. Więc ta gra też ląduje do kolekcji. Bardzo dobry tytuł od Koei oczywiście, więc gra jest, gra jest w cenie. Na Allegro widziałem chyba też tam coś koło chyba pięćset siedemset złotych, chyba, ale wersja chyba na PlayStation trzy, więc, więc sobie przejdziemy teraz do kolejnej paczki, ja sobie już ją otworzyłem właśnie. I tak, moi drodzy, to będą tutaj dwie gry, za które dodałem, tak, dałem za nie czterysta, czterysta koron. I tak, za tą dokładnie, to może zaczniemy sobie od tej tutaj pierwszej Divinity dwa, Ego Dragonic, coś takiego. Też to jest gra, to jest gra w sumie powiedzmy ekskluzywna. No wyszła, wyszła na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i na komputer osobiste, więc Divinity dwa ląduje sobie do kolekcji. To nie wyszło na PlayStation trzy, więc, więc fajnie mieć coś takiego właśnie, dobry R P G. Oczywiście od uznanego studia Larian Studio, którzy nam właśnie zrobili taką grę jak no właśnie, właśnie wyleciało mi z głowy, ale, ale bardzo, bardzo, do, bardzo dobre właśnie tytuły, tytuły robią, więc to jest Divinity dwa, Ego, Ego Dragonic. Dałem za tą grę trzydzieści pięć złotych, więc bardzo dobry, bardzo dobry tytuł. I więc jest płytka oczywiście i ma manualek, więc bardzo mnie to cieszy. Divinity dwa ląduje w kolekcji. Też myślę, że warto, warto mieć, warto mieć na Xboxa, na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, więc cieszy mnie to niezmiernie. No i tu kolejny tytuł też ekskluzywny, tutaj już jest Only On na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, więc wyszło to tylko na tą konsolę, a to jest Samurai, Samurai Shadow Zen. Od S N K to wydało właśnie kolejna część bijatyk, tym razem w trzy D, więc, więc ba, ba, bardzo, bardzo mnie to, bardzo mnie to cieszy. No i to jest właśnie Samurai Shodown Zen, coś takiego. I to właśnie mamy tutaj płytkę i manual. Za tą grę dałem, dałem trzysta koron, więc myślę, że też bardzo dobry, dobry strzał. Gra chodzi dużo, dużo drożej na eBayu, na Allegro nie znalazłem żadnej sztuki, więc bardzo też mnie to cieszy. Gra jest w cenie, chyba coś, tak widziałem, chyba najtańszą, chyba na Allegro coś, no przepraszam, nie na Allegro, tylko na eBayu za trzysta złotych, więc tutaj dokładnie mi wyszło sto złotych za tą grę, więc mega mnie to cieszy. I to jest właśnie, moi drodzy, oto ta gra też ekskluzywna, bijatyka oczywiście, więc warto mieć na, też w kolekcji bijatyka trzy D. Świetny tytuł, więc sami sobie zobaczcie. To jest to i przejdziemy sobie teraz do kolejnej, do kolejnej paczki. Tutaj już y, tym razem z U K, jak sami widzicie. Tutaj i sobie zobaczycie kolejny tytuł, też, y, też ekskluzywny y, na Xbox trzysta sześćdziesiąt. No i to też w sumie wyszło na P C-ty, więc, więc y, powiedzmy, że ekskluzywny tytuł. A to jest właśnie gra coś takiego jak The First Templar, czyli yy, o gra o templariuszach, coś takiego, to jest taka obwoluta jeszcze, jak sami widzicie, yy, bardzo fajna. No i sama gra, może nie jest to nic specjalnego, ale oczywiście jest, jest, jest płytka, jest oczywiście manual. Na Allegro nie zna-, nie znalazłem ża-, żadnej sztuki. Proszę bardzo, tam chyba mojego syn-, syna słyszy, słyszeliście w oddali, więc tu jeszcze jest coś takiego jak plakat. Coś takiego, mam nadzieję, że, że to widać. Z templariuszem, z templariusza, z, no, z templariuszem, więc coś takiego. Więc bardzo fajna rzecz. Taki plakat. No i oczywiście manual. Na Allegro nie spotkałem żadnej, żadnej sztuki, moi drodzy. Za grę już ze wszystkimi w, w, opłatami i tak dalej, z tym cłem wyszło mi już dwieście złotych, więc myślę, że do-, dobry tytuł, dość rzadki, warto go dodać do kolekcji, a jeżeli chcecie jeszcze, możecie sobie go kupić na Xbox One teraz, czy tam na, na Series, Series X czy S. Jest promocja na tę grę, ona dokładnie chyba teraz kosztuje coś około szesnaście złotych w wersji cyfrowej, więc jeżeli chcecie sobie spra-, sprawdzić tytuł, więc śmiało zobaczcie sobie. Myślę, że tytuł też warty, warty zobaczenia i ogrania, więc to jest to. I teraz sobie przejdziemy, moi drodzy, ko-, do kolejnej, do kolejnej paczki. Tutaj oczywiście będą trzy gry, za które od razu wam powiem, zapłaciłem, zapłaciłem sześćset koron.
I jedno dostałem w, grat-, w gratisie, więc, więc to właśnie jest, po prostu tworzę sobie paczkę. I tak, moi drodzy. Staram się to w miarę sprawnie zrobić. O, i tak. Zacznę sobie od pierwszej, pierwszej gry. A to jest Ventica, Ventica, coś takiego. Gra też, gra też wyszła na PlayStation trzy, z tego co wiem. I to jest właśnie e, gra, w sumie o której za dużo nie wam nie powiem, bo, bo nie wiem za bardzo co to jest. E, jakaś po prostu chyba gra przygodowa, więc coś takiego, ale gra jest dość rzadka, więc warto, warto mieć to na pewno w kolekcji. Jest oczywiście płytka i jest manual. Gra też jest w cenie, więc też, też warto dodać sobie ją właśnie do kolekcji. I to jest właśnie ta gra, za którą też dałem, właśnie dałem trzysta koron właśnie. W sumie za wszystko mi wyszło sześćset i dostałem jedną grę w gratisie, więc za chwilkę wam pokażę jaką, jaką dostałem grę. Mm, więc to jest to, Ventica. Myślę, że tytuł do sprawdzenia, za, za wiele o, o, tym, o tej grze nie wiem, ale na pewno, na pewno sprawdzę sobie, co to jest za tytuł. I cena też tej gry nie jest za, za, za niska, więc między innymi też dodałem właśnie ten tytuł do swojej kolekcji, więc myślę, że wa- warto go sobie kupić i sprawdzić i dodać do kolekcji, więc to jest to. No i tutaj już kolejny tytuł, yy, moi drodzy, Velvet, Velvet Assassin, coś takiego właśnie. No i tutaj oczywiście yy, gra się dzieje chyba w, w czasach chyba drugiej, drugiej wojny światowej. Z tego co wiem, tutaj nawet yy, właśnie jesteśmy tą właśnie agentką, yy, yy, Brytyjką, tak, yy, coś takiego właśnie z tego co czytałem. I tutaj nawet będzie, będzie jakiś wątek fabularny, że będziemy właśnie w Warszawie, tam będziemy walczyć przeciwko, przeciwko oczywiście nazistom, Niemcom, więc tytuł jak najbardziej, najbardziej do sprawdzenia, więc, więc to jest właśnie to, Velvet, Velvet Assassin, gra też jest, gra też jest w cenie, więc warto też dodać ten tytuł do kolekcji. No, też mi właśnie wyszło trzysta koron za ten tytuł, razem w sumie z tą paczką sześćset, sześćset koron, więc dwieście złotych, coś takiego. Tu widzę, że jest delikatne pęknięcie, no ale to, to nic. Gra najważniejsze, że ma manual, oczywiście kolory fajne jest i płytę W, powiem wam, dobrym stanie, delikatnie skurzona, ale jak najbardziej jest w porządku, więc to mnie mega cieszy. No i tutaj, moi drodzy, ostatnia paczka, już kolejna. Pokażę wam tą właśnie tą paczkę. Tutaj będzie pięć, pięć gier. Zobaczymy sobie to, za chwilkę sobie zobaczycie. O, pięć, mam nadzieję, takich dobrych, dobrych dość, dość gier. Aha, i przepraszam bardzo, jeszcze tutaj chciałem wam pokazać tą grę, którą dostałem, dostałem właśnie w gratisie, Universe at War, Earth Assault, coś takiego od Segi. Więc myślę, że, że też spoko. To jest chyba jakaś gra strategiczna, więc myślę, że też warto to mieć w kolekcji. Chyba to nie wyszło na, na PlayStation trzy. No i tutaj niestety, moi drodzy, nie ma, nie ma manuala, no ale grę dostałem w gratisie, więc jak najbardziej bardziej też spoko. I to też wyszło właśnie na komputer osobisty, na P C, więc to jest gra taktyczna, strategia chyba tak, więc tutaj oczywiście też jakieś tutaj są mechy, wydała to oczywiście Sega, oczywiście to jest od, gra od Segi, więc warto będzie to sobie sprawdzić, więc coś takiego Universe, Universe at War też ląduje do kolekcji, więc też mnie to mega cieszy, bardzo fajnie. I tak, teraz sobie, moi drodzy, przejdziemy do tej, do tej właśnie paczki. I, i tak, tu będzie pięć gier i za tą paczkę dałem, moi drodzy, pięćset, pięćset koron, więc bardzo fajne pieniądze. I tutaj to coś tam dwieście, no sto osiemdziesiąt złotych, liczymy, że około dwieście złotych, więc, więc cena jak najbardziej ok. No i tutaj, moi drodzy, gra Serious Sam H D, coś takiego. Legenda powraca, tutaj jest napisane i tutaj, że król F P S-ów i tak dalej. No i tutaj będziemy właśnie przemierzać cztery różne światy, jak to jest napisane, Egipt, Amerykę i tutaj Europę i tak dalej, jak Mezopotamię, więc, więc coś takiego ląduje do kolekcji. Moi drodzy, jest płytka, oczywiście manual, jak najbardziej. Z tego co wiem, gra, gra wyszła właśnie na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i chyba na P C-ty. Ale tutaj możecie mnie poprawić, bo nie jestem do, do, do końca pewny, więc no oczywiście Serious Sam, F P S, nie trzeba nikomu przedstawiać. Chodzimy po mapach, naparzamy hordy przeciwników, więc i walczymy z bossami, więc Bardzo dobry tytuł, żeby po prostu sobie włączyć, postrzelać i się trochę zrelaksować przy tym tytule, więc polecam sobie sprawdzić, dodać do kolekcji, bo tytuł też jest, też jest, też jest, moi drodzy, w cenie. Jak sami widzicie, jest tych gier, jest tych gier trochę już się nazbierało, więc to jest to. No i teraz sobie przejdziemy jeszcze, jeszcze dalej do kolejnych gier. No i tutaj jest kolejna gra, która też jest, myślę, że dobrym tytułem. Oto jest od Koei Tecmo, oczywiście Quantum Theory. Z tego co wiem, tytuł też, też jest, też jest dość dobry. Warto go mieć w, w kolekcji i oczywiście jest, jest, jest w cenie, więc warto, warto dodać, warto sprawdzić. Tutaj oczywiście będziemy tutaj chyba mieli chyba tryb kooperacji, tutaj jest, nie, nie, oczywiście, jeżeli się nie mylę, tu jest oczywiście manual i płyta, powiem wam szczerze, troszkę skurzona, ale w bardzo dobrym stanie szkiełeczko, więc mega mnie to cieszy. Z tego co wiem, chyba za grę trzeba dać coś koło, koło dwieście złotych, więc pięćset koron za te pięć gier, które za chwilkę sobie zobaczycie, jeszcze trzy mi zostały. Myślę, że bardzo dobry, dobry, dobry strzał. No i tutaj też oczywiście będziemy mieli jakąś właśnie współpracę, jakaś tutaj będziemy na ziemię, po prostu dzieje się apokalipsa na ziemi i tutaj będziemy chodzić właśnie tym, tym właśnie bohaterem i będziemy zwalczać tutaj też przeciwników. I to jest właśnie ta gra, warta sprawdzenia. Za wiele wam o niej nie powiem, ale, ale z tego co, co czytałem, war, warto sprawdzić i na pewno dodać do swojej kolekcji, bo ta gra też jest dość w cenie, więc mega mnie to cieszy. Więc to jest, moi drodzy, ta gra Quantum Theory od Tecmo, Koei Tecmo. Więc to jest to. No i tu kolejny, kolejny tytuł też, też bardzo dobry tytuł, też, też w cenie. A to jest Top Gun Hard Locks od studia pięć zero pięć. Proszę bardzo, to jest to. Ja oczywiście tutaj latamy odrzutowcami, jak to jest napisane F czternaście i, i tutaj też mamy F dwadzieścia dwa Raptor, więc to jest to. Tytuł też, te, też jest dobry, grałem to kiedyś demo i powiem wam, naprawdę ładnie się to prezentowało, bardzo, bardzo do, do, dobra gra. No i oczywiście manualek i płyteczka też jest tutaj bardzo fajnie, mnie to cieszy. No i tutaj będziemy oczywiście latać od różnymi odrzut-, odrzutowcami, wykonywać, wykonywać misje. Tutaj dokładnie jest napisane, że jest czternaście różnych samolotów i tutaj jest piętnaście different mission, mission, więc misji będziemy piętnaście, więc bo bardzo, bardzo dobry tytuł, polecam wam sobie go sprawdzić, bo naprawdę Nawet dzisiaj na konsoli właśnie, chyba tak, na konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt i chyba też wyszło na PlayStation trzy. Naprawdę ta gra wygląda bardzo ładnie, więc polecam wam sobie sprawdzić. Ja sobie tutaj jeszcze odłożę. Już zaczyna mi trochę miejsca, moi drodzy, brakować, jak sami widzicie. No nic, jeszcze zostały mi dwie gry, to mam nadzieję, że w miarę, w miarę mi się to uda pomieścić. No i tak, kolejny tytuł. Moi drodzy, to jest tak, Looney, Looney Tunes, Acme Arsenal, coś takiego. No i tutaj też właśnie będziemy poruszać się po, po różnych mapach oczywiście. Gra jest chyba platformowa też. Jest płytka, jest oczywiście manualek, a tutaj taką naklejką, ale może da się ją odkleić. Ale tytuł, tytuł z tego co, co wiem wyszedł też na, na konsolę Wii i na PlayStation dwa. No oczywiście to była ta era, era konsol, że Xbox trzysta sześćdziesiąt wyszedł rok, rok wcześniej niż PlayStation trzy i ta właśnie gra też się ukazała na konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt już oczywiście w jakości H D, więc najlepiej jak możecie to sobie znaleźć ten tytuł na Xbox trzysta sześćdziesiąt i dodać sobie go do kolekcji. I tak tutaj oczywiście będziemy też poruszać się różnymi postaciami, takimi jak oczywiście Królikiem Bugsem, będzie oczywiście Kaczor Daffy, Taz i Marvin. Oczywiście tutaj będziemy musieli powstrzymać jakiegoś szalonego naukowca oczywiście przed, przed chyba tam zniszczeniem świata, coś takiego. Więc to jest to Acme Arsenal, Looney Tunes. Bo bardzo fajna gra też, mam nadzieję, że oczywiście sobie ją sprawdzę. Więc tutaj sobie ją odłożę, moi drodzy. I kolejny tytuł, już ostatni, który wam pokażę. Też myślę, że dobra gra, oczywiście też ekskluzywna. No, ekskluzywna na Xboxa wyszło i na, na P C-ty, więc to jest Far Cry Instinct Predator, czyli oczywiście Instynkt Predatora, oczywiście łowcy, tak chyba. Więc to jest to. Bardzo, Far Cry, te, te właśnie te właśnie te pierwsze, ten drugi Far Cry, bo bardzo, bardzo lubiłem grać, bardzo, bardzo fajnie się je prezentowały te, te właśnie Far Cry'e. No i tutaj jest, jest oczywiście płyteczka, manual, no i gra naprawdę się prezentowała na, tam czas, na, na tamte czasy bardzo ładnie. To była, to jest chyba ulepszona chyba część troszkę z, chyba z Xboxa Classica i tutaj właśnie jest chyba trochę bardziej poprawiona grafika, więc, więc tytuł do dziś naprawdę prezentuje się bardzo dobrze, więc Far, Far Cry Instinct Predator, coś takiego ląduje do kolekcji, moi drodzy.
I to jest właśnie ta ostatnia, ostatnia gra. Tych gier jest chyba dwanaście, może trzynaście, więc bardzo, bardzo mam nadzieję dobre tytuły, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia kciuka w, w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, to oczywiście dislike'a. I oczywiście zachęcam Was wszystkich, moi drodzy, do, do subskrypcji kanału jak najbardziej. Dajcie znać, co myślicie, napiszcie coś w, w komentarzach. Zachęcam Was do tego oczywiście, żeby, żeby kanał się mógł rozwijać. Więc dziękuję Wam za to, że jesteście i trzymajcie się zdrowo, więc do zobaczenia. Cześć!